To jest wszędzie tam, gdzie było, czyli fanpage, fanpage Salsa Libre.
Wszędzie, tak? Czy O, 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 czekaj, coś mi się wyświetliło. O właśnie, ja zaraz to też udostępnię.
Mhm. Poczekamy na, na kilka osób.
Okej, mam to. Tak. Okej.
O, już mamy pierwszych, pierwszych widzów.
Tak, widzę, widzę.
Yy, zaraz wam coś pokażemy ciekawego.
<laughs> Czekaj, ja tu jeszcze to udostępnię.
Przemek jeszcze udostępnia tego, tego live, tego live'a krótkiego, bo chcemy wam dzisiaj powiedzieć, jak, jak będziemy robić zajęcia.
Tak. Tak jest.
Daj mi znać, Przemek, jak już udostępnisz. A ci,
No, tylko udostępnię na, na kapitanie.
tak, a ci, którzy z nami już są, to mogą się powoli e, zacząć domyślać, bo w tle e, właśnie coś tam się dzieje.
I...
Także, no fajnie.
Pięknie. Dobra, udostępniłem. Jest.
No dobra, słuchajcie, czyli sytuacja jest tego rodzaju, że hmm, sytuacja zmusiła nas do tego, żeby po prostu, no Przemek, krótko mówiąc, nie może dzisiaj być w Warszawie ze względów e, osobistych, nie do przeskoczenia. E, no ale e, ponownie e, sytuacja ostatnich kilku miesięcy e, zainspirowała nas do, do różnych zmian i usprawnień technologicznych e, i teraz dzisiaj będziemy próbować robić coś takiego po raz pierwszy, co już jest zaplanowane też nie tylko w takich sytuacjach awaryjnych, ale po prostu docelowo do pracy zdalnie z instruktorami z innych krajów. Na przykład Edyta wraca do Mediolanu i teraz po prostu jej grupa choreograficzna będzie kontynuowana właśnie w ten sposób. No i teraz zobaczmy, co tu się dzieje. Zaraz odkręcę widok i pokażę Wam, jak to wygląda. Otóż tak. Wy będziecie na sali stać tak jak ja, tutaj, a Przemek będzie na ekranie. Będzie trochę później e, ciemniej, więc, e, więc troszkę będzie lepszy ten widok. E, e, I e, Przemek na nas patrzy jakby z tej kamery, prawda? Czyli gadacie z nim normalnie, tak jak ja teraz gadam, on mnie widzi, ja pokazuję na niego palcem i Przemek, pokaż na mnie palcem. A no właśnie, dokładnie. Czyli jesteśmy, słuchajcie, tak jakbyśmy stali rzeczywiście vis-a-vis, czyli tańczymy nie do lustra w tym wypadku. Teraz ja wam pokażę, jak to, by, jak to będzie wyglądać. Przemek widzi nas w ten sposób, tak? Tutaj już jest na tej sali, na, tej, na tym ujęciu widoczne. Troszeczkę y, rzutnik y, świeci, ale to, jak widzicie, nie zmienia wiele. Y, No i cóż, natomiast pokażę Wam, jak to będzie wyglądać, jak już, bo będziemy widzieć tylko Przemka. My jesteśmy niepotrzebni, prawda? Chyba że uznamy to jako lustro. To jest też jakieś rozwiązanie swoją drogą, nie Przemek?
Marku, słuchaj, ty, ty mnie dasz na salę na ekran. Nie będę podmielony, nie będę miał podmielonego.
No właśnie.
Mogę to całe, a weź daj.
No zaraz spróbujemy. Ja tu zamknę moment drzwi, bo tak, Przemek w ogóle gada do nas z tego, z tego głośnika.